Okazało się, że ryzyko tych mutacji germinalnych jest najwyższe u pacjentów, którzy wykazują rodzinną historię. Jeżeli patrzymy na to rokowanie pacjentów z mutacjami, no to tutaj przytaczam chociażby badanie, które pokazuje, że pacjenci z mutacjami czy BRCA, czy ATM to są pacjenci, którzy z powodu raka gruczołu krokowego mogą umierać wcześniej w sposób niezależny od gradingu. Efektywność hormonoterapii to jest efektywność tej hormonoterapii w ujęciu tym, nazwijmy to, najbardziej współczesnym, a więc to jest duoterapia, to nie jest sama deprywacja androgenowa, to jest duoterapia w tym przytaczanym artykule. Być może po to, żeby troszeczkę dopasować jego follow-up, żeby nieco zmodyfikować jego ścieżkę screeningową. Oczywiście Państwo wiecie, że nasze wytyczne u pacjentów, którzy mają rozpoznane BRCA1 albo BRCA2, mówię o wytycznych EAU, sugerują odpowiednio wcześniejszy screening PSA.